Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj jest dzień dla mnie. Czekałam na niego bardzo długo. E, ostatnio mieliśmy dosyć stresujący czas i dzisiaj stwierdziliśmy, że należy mi się i mam wyjście tylko dla mnie. E, właśnie wyszłam od fryzjera, także włosy świeże zrobione, odświeżone. Trochę sobie przycięłam grzywkę z przodu, taką dłuższą, wiecie, żeby mi nie przeszkadzała, ale tak coś troszkę zmienić. E, kolorek oczywiście odświeżony, zrobiliśmy taki naturalny mm, odrost. Mam pasemkę normalnie, ale też taki właśnie ciemny odrost, żeby mi się tak naturalnie, wiecie, blendował, bo za miesiąc będę w Polsce na komunii i nie chcę, żeby mieć takiego brzydkiego odrostu, a też nie chcę już za miesiąc robić znowu włosów. Także jestem mega zadowolona, włoski świeże, bo już wygląda, wiecie jak jest, jak jesteście zaraz przed fryzjerem, to już sobie wmówiłyście pewnie, że włosy są okropne i wyglądają źle i też robiły się już żółtawe, nie używałam, wiecie, fioletowego szamponu, żeby przed fryzjerem nie używałam i po prostu, o, tak ich nienawidziłam, a teraz są piękne, jestem bardzo zadowolona i są gładziutkie, mięciutkie, po prostu jestem bardzo zadowolona. A teraz idę na zakupy. Jestem w ogóle w Milton Keynes, tutaj, tutaj mieszka moja fryzjerka. Um, nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam sama tutaj na shoppingu. Adam mówi, że jakieś dwa trzy lata temu, że byłam na zakupach, coś dla rodziny kupowałam. Ja tego nie pamiętam, także to się nie wydarzyło. Więc chyba pierwszy raz jak, znaczy ostatni raz jak tutaj mieszkałam i jeszcze dopiero się zaczęłam spotykać z Adamem. Um, więc to jest moja wersja. Więc cieszę się, wiecie, na spokojnie pochodzę, szukam jeansów, najważniejsze jeansów um, i może kurtkę dla Liama um, na wiosnę. Ale coś tak sobie popatrzę, wiecie, może coś znajdę, ale głównie muszę kupić jakieś jeansy. Albo jakieś spodnie po prostu. No i jakąś dobrą kawkę na pewno. Jestem tak podekscytowana, sobie nie wyobrażacie, bo rzadko mam takie wyjścia, to tylko chyba mnie matki <laughs> zrozumieją. Także mam nadzieję, że spędzicie ze mną te kilka minut i lecimy. Zaczęło strasznie wiać i stamtąd musiałam gonić mój bilet dotąd. <laughs> Bo mi go wywiało. W ogóle ja jak tu mieszkałam, to jak jest ten nowy budynek, to tam się skręcało i ja tutaj mieszkałam. A shopping center jest tutaj. Także żyłam najlepsze życie. Rzut beretem do mega wielkiego shopping center.
Witam się już kolejnego dnia. Wczoraj po prostu padłam. W połowie tego centrum zakupowego już byłam tak zmęczona, a jeszcze przede mną były sklepy, które zaplanowałam, że właśnie tam będę szukać spodni. Nie wiem, dlaczego nie poszłam po prostu w drugą stronę, bo to centrum mi się idzie tak, wiecie, naokoło i ja zawsze chodzę w jednym kierunku, a dwa główne sklepy, do których chciałam wejść, były na końcu, wiecie, jakbym poszła od tej strony, to bym od razu do nich weszła. Bo myślałam o Zarze i um, H and M i ani w Zarze, ani w H and M nic nie, znaczy nic nie było. W ogóle jest mało normalnych jeansów, są jakieś takie na przykład obcięte na dole i niepodszyte, mnie się to nie podoba, albo jakieś poszarpane, albo z jakiegoś takiego mega sztywnego materiału. A ja poczuję tak jednak, wiecie, wygodne. I niestety w Zarze były jedne, w które się zmieściłam, ale tak mi tutaj się w brzuch wbijały, także nie, nie, nie. W H and M w ogóle nic mi się nie podobało. Byłam tak ugrzana, w Nexcie były duże wyprzedaże, ale było tyle ludzi, że sobie nie wyobrażacie. I po prostu nie chciało mi się stać w tych kolejkach. Absolutnie nie. Tam były takie tłumy. To jest dosyć duży Next, także nie. Um, więc pochodziłam, nie kupiłam. <laughs> Pojechałam po spodnie, nie kupiłam spodnie. Pojechałam po spodnie, kurtkę dla Liama, kurtkę kupiłam. I to bez problemu. Weszłam i właśnie w Nexcie od razu zobaczyłam ją. Na wyprzedaży, nie wiem dlaczego, bo to jest wiosenna kurtka. Zimowe były na wyprzedaży i te kilka wisiało i akurat w jego rozmiarze. I one mi się tak mega podobają. Wiecie co, czekaj, zapnę ją. E, także chociaż tyle, że mój syn skorzystał. Taka jak bomberka. Jest strasznie fajny materiał. Taka porządna, bo to właśnie w Nexcie no jednak są takie troszkę lepsze rzeczy i w zeszłym roku też miał z Nexta, tylko dużo cieńszą. Ale mi się tak strasznie spodobała, jest przeciwdeszczowa, pięknie wykończona właśnie w środku i była na promocji z trzydziestu dwóch funtów na szesnaście. Także i mój mąż ma bardzo, bardzo podobną z zeszłego roku, więc będą tak fajnie razem wyglądać. I dużo pochodziłam, mało kupiłam, byłam tylko na gorącej czekoladzie i wiem, że winiłam Sylwię, um, Sylwia sfloguje za to. Wiecie, nie chcę tak naprawdę nikogo winać, ale gdyby nie Sylwia, to bym w ogóle nie wiedziała, że oni tam kawy i takie rzeczy robią, więc tam bym w ogóle nie wyszła. A tak to wiedziałam i weszłam, ale była przepyszna. Chciałam wziąć kawę, ale jak zobaczyłam te gorące czekolady smaki, wzięłam orzechową i ten krem, co Wam pokazywałam, to był nie bita śmietana czekoladowa, tylko to był taki krem jak do tortów. Oh, także więc najpierw zjadłam tą łyżeczką, po prostu jak deser, a potem tą gorącą czekoladą. Przepyszna. Więc nie żałuję, rewelacja.
I jeszcze też szłam e, poszukać sobie jakichś spodni takich dresowych, takich głównie po domu. Coś wygodnego, bo e, tego też mi troszkę brakuje. I weszłam do Victoria's Secret. Uwielbiam Victoria's Secret, jest przepiękny sklep, tam duży. Wiem, że nie u wszystkich się sprawdzają e, ich ciuchy, ale mnie się akurat podobają. Mam ich trochę, mam też bieliznę. E, I kupiłam sobie takie joggersy w takim fajnym kolorze. Mają tylko tutaj pink na nodze i no w sprzedażach, także troszkę taniej. To są skinny joggers, one się nazywają. Także one są takie dopasowane. I zapłaciłam za nie piętnaście funtów z czterdziestu sześciu. Więc strasznie mi się kolor spodobał. On są takie mięciutkie i akurat właśnie Victoria's Secret bardzo lubię. No i takie jedne sobie jeszcze wzięłam bokserki i one były po cztery funty z dziewięciu. I byłam jeszcze w T K Maxie, tak sobie połaziłam. Też tłumy niesamowite, ale ja lubię, uwielbiam T K Maxa, uwielbiam HomeSense, więc taki duży, tu jest dużo większy niż tu w Northampton, także sobie troszkę połaziłam, ale w sumie nic nie, <laughs> nie znalazłam. Kupiłam sobie gąbkę, bo potrzebowałam, akurat zobaczyłam, bo mam z EcoTools fajną gąbkę, taką, taką myjkę bardziej, z takim, wiecie, takim ostrym do, wiecie, do ud. I taka była za funt dziewięćdziesiąt dziewięć, to sobie różący, wzięłam myjkę i wiecie co, kiedyś myślałam o tym pędzlu do maseczek. Kiedyś wam opowiadałam, jak byłam z Adamem właśnie, nie opowiadałam czy nie opowiadałam? Chyba nie opowiadałam. E, właśnie przy kasie już płaciliśmy i oni mają przy kasie takie różne jeszcze duperelki i kosmetyki często. Ja sobie tam patrzyłam i zobaczyłam ten pędzelek i popatrzyłam się na nich, a oni oboje stali, pani kasjerka i Adam stoli i <laughs> patrzyli na mnie, czy ja jeszcze coś kupuję. Ja się tak zestresowałam. Ja mówię, nie, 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 już może płacić. I on zaczął płacić i, i potem stwierdziłam, kurde, mogłam kupić sobie <laughs> ten pędzelek. Um, I to jest pędzelek z um, The Body Shop. I to jest taki drewniany pędzelek do nakładania maseczek. Także kosztował dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc kupiłam sobie, czekał na mnie, on wiedział, że ja go chciałam kupić. I to były całe moje szalone zakupy. Także cztery godziny, dlatego. <laughs> Ale wiecie, odpoczęłam, no i przede wszystkim zrobiłam włosy, dzisiaj ułożyłam już po swojemu troszkę, więc troszkę inaczej wyglądały, <laughs> są takie dalej króciutkie. Um, no, także tak nam dzień zleciał, do, dojechałam późno, mieliśmy jechać na zakupy, ale już byłam tak zmęczona na, wiecie, spożywczkę. I Adamowi też się nie chciało, bo oni byli na wycieczce, wiecie, autobusem, na placu zabaw i, i Adam też nie chciał już nigdzie <laughs> chodzić, także teraz właśnie się chłopaki zbierają na górze, ja już jestem wyzbierana, muszę tu się, wiecie, ubrać kurtkę.
I jedziemy do Tesco. Także do zobaczenia później. Piszemy listę zakupów. Możecie odczytać, tak? Super.
Number five.
Dawno nie robiłam zakupów takich, wiecie, z Tesco, także szybciutko Wam pokażę, co kupiliśmy. Duże mleko i średnie to Adam sobie bierze do pracy, bo oni sobie na zmianę kupują mleko do pracy. Yy, bułeczki dla Liama i oczywiście Gingerbread Man. Berlinki uwielbia, yy, bekon i kurczaka, ser żółty, Adam mówi nawet polski. Mozzarella, nie wiem do czego, ale zawsze się do czegoś przyda. Jogurty dla Adama, mleko dla Liama, oczywiście te nudne owsianki, nie wiem jak Adam je lubi, ale lubi, codziennie bierze jedną sobie do pracy. Actimelki dla Liama, do szkoły on sobie takie bierze, to do, dla niego do szkoły również, tu wziąłem jakieś kubusie. Witaminę, co, co sobie wzięłam do rozpuszczenia, bo coś mnie tak, wiecie, ta pogoda i ciągle mam katar, także będę sobie pić witaminę C. Lody ulubione Liama, to są te takie, wiecie, wodne, ale w sumie jak ja byłam dzieckiem, też najbardziej lubiłam wodne. Także zawsze je mamy w domu, w zamrażalniku i jak ma ochotę, to sobie takie zjada. Duży chlebek, e, wo, takie smakowe wody jabłkowe też dla Liama. Ostatnio to uwielbię, Adam kiedyś to kupił z mango takie. On jest taki fajny, gęsty i Liam go ubóstwia. E, mleczko kokosowe, bo będę robić tego butter chicken. Dawno nie robiłam, będę miała do pracy z ryżem. E, wzięłam sobie dwa, dwie kawki do Tassimo latte i cappuccinko. E, tu sobie tymbarka Liam wziął. Do szkoły bierze sobie jeszcze takie właśnie ciasteczka. Tu ma takie jeszcze zwierzaczki. E, takie coś kupiliśmy, jakbyśmy mieli <laughs> smaka na coś słodkiego. I Adam będzie sobie robił e, takie jedzenie. Ja nie lubię tych sosów, ale on lubi, także tak. I trochę warzyw, owoców. Truskawki są takie piękne, czerwone. Ja tak uwielbiam truskawki. I jeszcze na promocji, także codziennie, jak tylko jestem w Tesco, to kupuję truskawki, <laughs> żebyśmy mogli wszyscy jeść. Winogronka, pomidor, ogórek, pieczarki. Ja będę robić takie nadziewane naleśniki z pieczarkami, cebulą i jajkiem. Coś jak krokiety, ale nie będę ich obsmażać, tylko tak z takim nadzieniem sobie mam ochotę zjeść. Banany, czerwone pomarańcze. Nigdy nie widziałam ich wcześniej, więc jak będą dobre, to będę sobie kupować te, bo są tylko dziesięć pensów droższe niż zwykłe pomarańcze, a ja bardzo lubię pomarańcze do pracy. Jabłka, ziemniaki i kończy nam się płyn do naczyń. Tu mamy, zawsze muszę mieć w zapasie, mamy rolkę, ale muszę mieć w zapasie. Chusteczki Huggies zawsze kupujemy nadal. Jak się coś wyleje czy coś, to zawsze mokrą chusteczką sprzątam, także zawsze je kupujemy. I jajka, ponieważ już się zaczynają kończyć, już takie ostatki są na półkach, chyba zaraz znikną z półek, także kupiliśmy sobie, żebyśmy mieli na święta, bo tutaj widzicie, tak wygląda Wielkanoc właśnie, także każdy ma. Adam sobie wybrał taki Galaxy, więc ma jajko i trzy paczki, znaczy to dwa batoniki jakieś takie luzem. Ja sobie wzięłam Mini-X, bo je uwielbiam, to są moje ulubione. I Liamowi wzięliśmy ze Smarties, bo takie z dinozaurami, także wiecie, coś co on lubi.
Więc to będzie na święta taka przekąska. Nienawidzę jeździć na zakupy w niedzielę, ale wczoraj nie daliśmy rady właśnie i musieliśmy, nawet sąsiad się zdziwił, że byliśmy na zakupach w niedzielę. Nie było tragicznie, myślałam, że będzie dużo więcej ludzi, ale nie, jednak niedziela to nie jest najlepszy dzień do robienia zakupów. I jeszcze do tego Liam traktuje nas jak taksówkę, bo jak <laughs> wsiadamy do auta, to ona mówi, którą drogą mamy jechać do domu. Więc ja nie wiem, chyba będziemy musieli go teraz um, pobierać, wiecie, opłaty, jak skoro mamy go przywozić tędy, co on chce. E, no nic, chyba sobie zrobię kawkę, e, jeszcze za wcześnie na obiad. Jest po pierwszej, ale nie jestem głodna, dalej czuję śniadanie. I w sumie jeszcze nie wiem, co dzisiaj będę jadła. Zjadłam paczkę chipsów tych. Uwielbiam, te są najlepsze. E, I idę robić obiad, będę robić tego kurczaka, bo już nie mogę przeciągać, jestem po prostu głodna już. Już zaczynam szukać przekąsek. Także zrobię sobie i będę miała również jako lunch do pracy na jutro i może na wtorek, może zrobię trzy porcje. To będzie jeszcze na wtorek.
Blueberries. Oh, thank you.
Jeszcze na koniec przychodzę do Was z kosmetycznymi polecajkami, bo wiecie, że u mnie nie ma ulubieńców, także we vlogach Wam pokazuję, jak mi się coś sprawdza. To już miałam i to też jest znane, ale wróciłam i może ktoś jeszcze nie próbował misshy B B cream, uwielbiam i potrzebowałam właśnie, chciałam coś um, takiego bardzo nawilżającego, żeby to była taka, wiecie, taka skóra, która wygląda jak była dobrze pokremowana, bo ostatnio miałam takie ciężkie podkłady i nie. Także przypomniałam sobie o tym kremie, tylko zamówiłam kolor dwadzieścia trzy, bo ostatnio miałam dwadzieścia jeden, był za jasny. Jest super, jest rewelacja, więc jeżeli jeszcze nie próbowaliście, to polecam. Teraz jeszcze takie ciepłe dni idą, mnie jest wiecznie ciepło, także ja nie chcę czegoś, co będzie mi zaraz spływać. A drugi kosmetyk to jest balsam do ciała i to jest oczywiście Fluff. Dokopałam się do niego, doczekał się swojego, um, swojego debiutu e, i to jest Superfood with Coconut Oil, nawilżający Aqua Lotion to jest, nawilżający dziewięćdziesiąt pięć procent składników pochodzenia naturalnego. Jest superowy i w ogóle patrzcie się, jaki on ma, jaki on ma kolor.
Jaki mega niebieski, ale jest taki właśnie lejący się. Super się od razu, o. Więc ostatnio robiłam peeling sobie, mam taki z ziai, ja miałam takie ręce, bo ja ogólnie mam, wiecie, w super stanie dłonie, bo bardzo um, nawilżam, ale o Jezu. Um, ale po tym peelingu to miałam takie, ja, o, jak całkiem nową skórę jakbym miała. Żałuję, że jadę z podręczną tylko i nie będę mogła sobie nic kupić, wiecie, tak z kosmetyków, bo bym sobie pewnie nakupiła fluffa w, w Rossmannie. E, ale ten jest bardzo fajny, polecam serdecznie, ładnie pachnie, super się, szybko widzicie, bardzo szybko się wchłania, fajnie nawilża i do tego jest taki ładny. Dlaczego te kosmetyki są takie ładne i człowiek musi je kupić, bo to taka, wiecie, no kobieta, no to musi sobie kupić coś ładnego, prawda? Um, ale super mi się ten balsam sprawdza. Także kolejny, chyba jeszcze tylko nie próbowałam tej chmurki. O, jeszcze tej maski, ale maskę mam, także <laughs> spróbuję, ale jeszcze nie mam i nie próbowałam jeszcze chyba chmurki yy, z tego, co kojarzę, ale super. Także to polecam. E, Będę kończyć, ponieważ zrobiłam tego dwudniowego vloga, chyba jeszcze nie robiłam tak z dwóch dni, a może robiłam. E, I nie chcę, żeby on był też za długi. Pomyślałam, że ja go teraz sobie zedytuję, to jeszcze go dzisiaj wrzucę, a dzisiaj mnie tylko czeka jeszcze prasowanie, patrzy na mnie. <laughs> A muszę, bo tam mam uniform Liama, także muszę wyprasować. I trening, będę dzisiaj ćwiczyć, mam dużo energii, więc aż mi się, wiecie, chce, um, więc będę dzisiaj robić trening i w sumie tyle, także nic ciekawego już nie będzie, jakaś kolacja lekka, coś z jajkiem, bo nie jadłam dzisiaj jajka, ja lubię jajka. W ogóle są też tu problem, mamy z jajkami e, ostatnio bardzo często, zwłaszcza u mnie w Tesco, że nie ma w ogóle, w ogóle. Ale na szczęście moja koleżanka mi e, tam ma gdzieś znajomych i mamy takie z farmy jajka, więc takie fajne, e, więc z tym nie mam problemu. A my jemy dużo jajek, dużo jajek, uwielbiam. E, także jakaś lekka kolacja jeszcze wpadnie i tyle. Także mam nadzieję, że taki vlog dwudniowy Wam się również spodobał. E, pozdrawiam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia już za tydzień. A jest w ogóle mój ostatni tydzień pracy, bo potem mam urlop i moja siostra przyjeżdża. Miała z mężem, ale chyba jednak przyjedzie sama, niestety się nie udało. Um, jeszcze trzymam kciuki, może jeszcze się <laughs> uda, kto wie, ale jak coś, no to przynajmniej moja siostra będzie, więc będzie fajnie. Mamy urlop, Lia ma wolno od szkoły dwa tygodnie. E, Wielkanoc jest w ogóle święta akurat. E, także fajnie, będziemy trochę zwiedzać Anglię, e, więc na pewno będziemy robić jakieś vlogi. Dobra, to pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!